Witam, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek poświęcimy tematowi, który my ludzie chyba mamy go w nadmiarze, a tak naprawdę dowiemy się, czy dla kur ma to jakiekolwiek znaczenie. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, zapraszam do oglądania.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
No to witamy w kurniku. Więc tak, o czym mowa, moi drodzy? O stresie. Czemu powiedziałem, że każdy z nas go ma? Bo każdy go ma, nie ukrywajmy. Ale tu chcemy się dowiedzieć, czy mają jakikolwiek wpływ na to, czy kura się będzie niosła, czy niosła. I zacząłem właśnie to, co chciałem mówić. Czy ma to jakikolwiek wpływ na życie naszych kur? Oczywiście tak, jak i na nas, tak jak i na nie. Właśnie jednym z powodów na przykład zbyt dużego stresu jest to, że kury przestają się nieść. Jeżeli mowa o nioskach, rzecz jasna. Ja tu będę je dopieszczał, dlatego one przy mnie są. Mamy tutaj słonecznik. Ponieważ przy pierzeniu jest też warto go dodawać, ale wiadomo, z tym nie wolno przesadzać, ponieważ może ponieść konsekwencje szybkiego przytycia i tym podobne, no ale też jest wysokokaloryczne. Ale mniejsza o tym. Przejdźmy dalej. Zobaczymy, czy się... O, czyli wiadomo, że się zainteresują. No ale przejdźmy dalej do konkretów, o czym mowa. Tak, stres ma bardzo duży wpływ, właśnie w szczególności jeżeli chodzi o nośność, ale również duży czynnik stresu może mieć odpowiedź w chorobie, ponieważ kury mogą być chore, ale na przykład nie wykazywać żadnych objawów i tym podobne, ale w momencie, gdy współczynnik stresu u nich wzrośnie, to wiadomo, że może dojść do tak zwanego uaktywnienia się choroby, pokazania się jej, ale to takie samo w naszym wypadku, gdy mamy za dużo nerwów, stresu czy tym podobnie, łatwiej tak naprawdę nam złapać przeziębienie. Więc ten sam temat dotyczy kurczaków. Idę tam dać tamtym i tym podobne. Więc stres ma ogromny wpływ. Po pierwsze możemy się właśnie spodziewać nagłego wpływu wzrostu chorób czy spadku nieśności u naszego drobiu. Ale taki właśnie odpowiedź, czy stres ma wpływ jakikolwiek na kury, możemy poznać po tym, że na przykład właśnie nasze kurki wysyłamy pocztą na przykład w paczkach, co wiadomo dla kury stresujące, zamknięcie w takim pomieszczeniu i tym podobne. I nagle u kogoś kura nagle choruje i tym podobne. Właśnie to jest ten czynnik, który może spowodować, że właśnie się to uaktywni, ponieważ kura już miała odpowiedni stres, no i choroba zaczęła działać, pokazywać się, że istnieje. Więc właśnie to są na przykład takie czynniki. Prawda, moje maleństwa? Stres to właśnie jest, na przykład kura może się stresować na przykład przy tym, że właśnie ją wysyłamy, zamykamy w kartonie. Wiadomo, ludzie, którzy mają klaustrofobię albo nie lubią małych pomieszczeń do końca, czyli ja, no wiadomo, że byłoby to męczące. Dlatego ważne jest, żeby były też otwory w kurniku, znaczy w tym kartonie, żeby po prostu kura widziała, no co panienki, kura widziała świat, że tak to ujmę, a nie ciasny karton. Co, weźmiecie same? No kto taka chętna? Żadna na pewno. Jeszcze teraz Maniek się tu pojawiał. Oczywiście nieodłączny element, odkąd powrócił. Wiesiek mały. Więc tak to wtedy jest. Kolejną rzeczą... Proszę. O, i nie ma. Kolejną rzeczą, co może mieć wpływ, że kura odczuwa stres, przepełnienie w kurniku, zbyt duża ilość, że tak powiem. Też to, że na przykład nie jest ustalona hierarchia od początku, dołączają nowe kury, co też powoduje stres u kur. Dobry wpływ właśnie na to, żeby pokonać stres, to na przykład stres zimą w okresie, gdy ta noc jest krótsza. Kury, jak dobrze wiemy, nie lubią okresu zimowego i ciemności. Też może u nich powoływać stres, dlatego warto zostawić światło zapalone, przedłużyć im ten dzionek troszeczkę, bo wiadomo, że wtedy się będą na pewno bardziej z tego cieszyć. I tym podobne. No macie już. Na pewno dla kur samym łapanie ich. Bądźmy szczerzy, no łapanie kur to jest stres nad stresy. A tam co się dzieje? Więc <laughs> możecie sami zauważyć, że kury nagle nerwowo reagują. Takim znacznikiem, że kura się denerwuje lub stresuje, może być nagłe poruszenie w kurniku, dźwięki wszelkiego rodzaju i tym podobne. Wtedy możemy się spodziewać, że też coś tu się dzieje ze stresem u nich, że coś się niepokojącego stało w kurniku. Ja tak najczęściej wiem, że koty spadły z <laughs> góry, bo nagle się robi pełen chaos w kurniku, więc można się tego spodziewać. A jednak coś się odważy samemu wziąć? Nie, nie odważy się. Więc Więc to też może się właśnie wydarzyć. Koguty bardzo się stresują, wiadomo, jak drugi pan dołączy nagle do kurnika, co to ma być, jakim to prawem i tym podobne, więc jest to kolejny czynnik wpływowy, który może być. Udowodniono, że podobno kury też się boją fajerwerków. Nie ukrywajmy, że bardzo dużo zwierząt się jednak boi tych fajerwerków, więc to jest jakby czynnik wiadomy. Więc kury podobno coś w tym mają. Jak dobrze pamiętacie mojego rodzynka, którego miałem, rudego, on właśnie w noc sylwestrową trafił tam, gdzie nie potrzeba. Więc stało się. Więc może faktycznie jakiś to ma sens, ponieważ wiem, że kury się boją głośnych dźwięków, bo przypuśćmy, jak na początku włączałem właśnie do śrutownik, to po prostu było wielkie poruszenie w kurniku i tym podobne. Więc na pewno sam poziom dźwięków, hałasów i tym podobne w kurniku ma na to wpływ, więc nie ma co się dziwić. Właśnie jeżeli chodzi o stres, ukojenie stresu możemy zrobić poprzez właśnie zapalenie światła, co je ukaja, na przykład gdy jest już ciemnawo dosyć, a kury nagle się stresują, warto zapalić to światło. Pamiętajmy, kury nie widzą za dobrze po zmroku, więc dla nich sami jak czegoś nie widzimy, jest dla nas, wzbudza to nas niepokój, to tak samo jest właśnie z kurami. Na tym samym znaczeniu, prawda, koguciku? Więc jest to kolejny czynnik, który może powodować, że coś się dzieje nie tak. I no mówię, z jednym z objawów jest niestety nośność, czyli w wypadku, gdy mamy kury typowo na jajka i tym podobne, jest to ogromny problem. Dziwi mnie i jedno tu zastanawia, jak to znoszą kury w chowie klatkowym, którego absolutnie nie znoszę i po prostu nie mogę go pojąć, na czym to polega i jak to się dzieje. Może dlatego te kury niestety żyją krótko. Właśnie, jakie jest wasze zdanie na temat chowu klatkowego? Ja uważam, że możliwość właśnie chowu na wolnym wybiegu, czy też ściółkowego, ale na pewno nie z taką wielką obsadą i tym podobne, to w sumie może i bym się zgodził, choć widząc tutaj na przykład sytuację fermy, które zasiedlają najczęściej lękorny, są to fermy z wybiegami i tym podobne, więc kury można jednak trzymać na fermie z... A co ty mnie tu będzie dziobać? Na fermie z wybiegami i tym podobne i jest to możliwe. Więc nie wiem.
Czy te kury są na sterydach, czy jak, że one są tak po prostu jakoś to, że ja na pewno ich to stresuje. Pamiętajcie, jednym z objawów również stresu i tym podobne jest kanibalizm w stadzie. Jest to też poprzez duży napływ stresu, co się wiąże zazwyczaj z tym, że po prostu kury mają stosunkowo za ciasno, jest ich za dużo na przestrzeń. Dochodzi najczęściej właśnie do kanibalizmu, więc no, pojawienie się kanibalizmu w stadzie nie jest dobrą oznaką. Pamiętajcie, kury na krew reagują jak wampiry, moim zdaniem, bo tak jest zazwyczaj. No tak, u mnie nic nie zjesz, maleńka. Proszę, masz tu słonku trochę. Więc niestety nie jest to dobrą sprawą, żeby właśnie powodować u tych kur stres, łapanie ich znienacka, dlatego ja często jak przychodzi do tego, że trzeba koguty złapać w celu sprzedaży i tym podobne, takie kury izoluję, żeby pozostałe kur tego nie widziały. No i moi drodzy, najważniejsze, nigdy w życiu ja tego nie robię osobiście, tym się zajmuje kto inny. Żadna kura nie straciła swojego przeznaczenia na rosół w towarzystwie innych kur, żeby tego nie widziały. Tak zawsze moja babcia mówiła, że kur nie wolno ani kaczek zabijać w towarzystwie innych zwierząt, ponieważ tamte automatycznie się mocno stresują. Jest to niepotrzebne, dlatego też uważam, że nie powinno się tego robić właśnie przy innych zwierzętach. A ty jednak skorzystałeś z miski. No dobrze, wy chyba najodważniejsze jesteście, co nie? O ty piorunie mały. Więc jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy też uważacie, że kury jednak się stresują i powoduje to jakiekolwiek straty w naszym kurniku? Uważam ja zdecydowanie, że tak, naukowcy zresztą i lekarze weterynarii również, ale czy wy zauważyliście na przykład takie coś, że pojawił się nagle stres w kurniku i coś się zaczęło dziać? Nie mówię tylko tutaj o chorobach, bo dobrze wiemy, że choroby też powodują spadki niosności, ale właśnie sam współczynnik stresu. No i właśnie chciałbym poznać waszą opinię na temat chowu klatkowego. Czy jesteście za, czy przeciw? Mam nadzieję, że wy, miłośnicy zwierząt, osoby, które mnie oglądają, w miarę będą, ale wy się nie lubicie. W miarę właśnie tego, że to lubicie te zwierzęta, no nie jesteście zwolennikami tego chowu, czy też chowu właśnie gęsi, czy kaczki. Na pyszną wątróbeczkę tak naprawdę poniesioną ogromnym kosztem i cierpieniem. <coughs> Przepraszam. Ja nie mówię, bo nie musi mieć każdy warunków idealnych, ale dbanie właśnie w miarę o dobrostan tego stada, czy też staranie się, żeby było tutaj jak najlepiej. A ty co, czubatko? Chłodzik ci doskwiera?
To niestety moim zdaniem ma ogromny wpływ na to, żeby nasze maleństwa się czuły dobrze. No wiadomo, same obycie z człowiekiem jest też na pewno ma duży wpływ na to, żeby kury się nie bały. Choć moje to są dziwne, bo się niby nie boją, ale jak co dochodzi co do dotknięcia ręki, to ucieczka od razu z pierwszego z mostu, gdzie praktycznie wszystkie maleństwa były, że tak powiem, do nauki, przyzwyczajone do ręki, a w ich wypadku to dzikusy. O. No tak, to bo ci krzywdy zrobi i przecież was nim się nie da wytłumaczyć, że nie traficie na rosół. Prawda? Piorunie jeden? Został jedyny piorun, drugiego pioruna już nie ma. Tak? No mam nadzieję, że dobry pojechał. Nie, dobry pojechał. Ten ma obrączkę, więc można go od razu rozpoznać. A tamte co? Tamte nie chcą chyba jeść słonecznika. Też się już zauważyłem, że się pierzą po kogutach, to widać najbardziej. Bo się strasznie gubią sierściucha, pióra ze swojej łupetyny. Więc nie wiem. Moim zdaniem wiadomo, nawet zwierzęta z przeznaczeniem konsumpcyjnym, bo wiadomo, po to to są, powinno się je traktować w należyty sposób. Wiadomo, że większe fermy i tym podobne celom patrzą na to typowo w celu ekonomicznym i zarobkowym, więc to jest też może inna kwestia, ale powinno się jednak patrzeć na to, jak te zwierzęta spędzą na te swoje chwile. Pamiętajcie, tak jak ludzie kiedyś mieli świnie i tym podobne w domu, znaczy w domu, <laughs> w chlebikach, jak one były, że tak powiem, rozpieszczane. No i bądźmy, dziękuję wszystkim, że miałem okazję spróbować mięso z takiej świni, które było zdecydowanie lepsze. A jak jest to teraz? Moja babcia mieszkała koło fermy tak zwanej Holendrami, czyli szybko pasących się świnek i moi drodzy, podziękuję, nie chciałbym zjeść tej wieprzowiny. No ale cóż, no takie są realia naszego XXI wieku. Świat się rozwija w dobrą czy złą stronę, to nie mnie oceniać. Tu na pewno patrząc na mój region, nie mówię już na cały region Niemiec, czy o całych Niemczech, tylko region farm, które widzę tutaj, czyli zobaczenie na przykład świnek na wybiegach rasa Duroc, bardzo cenione tutaj w Niemczech mięso. I po prostu budkę na polu i tam świnki sobie latającą z mamuśką, czy tam tuczniki. Po prostu przyjemny widok, na pewno mięso z takiej świnki całkiem inaczej smakuje. Czy też właśnie lękorny, gdzie moje kury mogą mi nawet pozazdrościć wybiegu, bo jest ogromny. Czy też krowy mleczne, Gdzie akurat tu do końca... No. Krowy mleczne latające po łąkach, tak jak bądźmy szczerzy, kiedyś w Polsce. Ja pamiętam, jak w mojej miejscowości jest ferma i tak kiedyś krowy po prostu latały po polach, łąkach i tym podobne, były tylko zbierane na wieczór na udój i rano wiadomo też udój, a teraz za przeproszeniem siedzą w oborze i rób to co chce ta. Czy nasi dziadkowie, znaczy moi dziadkowie i tym podobne po prostu mieli krowy, może i mieli na tych łańcuchach, ale zaznaczmy, że kiedyś te krowy spędzały czas na łąkach, nie były cały czas przypięte do łańcuchów, tylko jednak spędzały czas na tych łąkach. My ludzie i nasza ludzka zachłanność, bądźmy szczerzy, tak naprawdę doprowadziła do tego, że produkcja mięsa jest większa i po prostu warunki utrzymywania zwierząt są całkiem inne. Tutaj nie będę mówił nic, nie będę odbiegał do tematu tej piątki słynnej dla zwierząt i tym podobne, bo to jakby nie moja sprawa. Ale mówmy, tu mi najbardziej drażni jeden temat i tu jestem zwolennikiem strasznym. Mogą się mi jakby przeciwnicy tego punktu ustawy, a hejtujcie jak chcecie. Ale uważam, że na przykład hodowla zwierząt futerkowych tylko i wyłącznie dlatego, żeby Polak wyglądał pięknie, człowiek wyglądał pięknie, to jest nasza ludzka zachłanność. Bądźmy szczerzy, to jest tylko i wyłącznie dla naszego widzimisię. Nie mówię tu o to hodowli, produkcji zwierzęcej w celu pozyskania mięsa i tym podobne, czy też jajek, mleka, tylko mówimy tu o czymś, co tak naprawdę jest tylko i wyłącznie produkowane po to, żebyśmy my, ludzie, pięknie sobie wyglądali. Dla mnie to jest to kompletnie bezsensowne. Jeżeli chcecie to robić, róbcie to w takich warunkach, żeby te zwierzęta przynajmniej miały część z tego, co mają by, przypuśćmy, ewentualnie w naturze. Znam osobę, która wzięła, przejęła taką norkę z fermy. Ma się oczywiście norka, ma jak w raju, bądźmy szczerzy, bo ma i wybieg, mieszka w domu też. Ma dostęp do wody, co dla norki jest normą. Niestety na fermach tego nie uzyska. Po prostu klatki są tragiczne. Nieraz też widziałem fermę lisów, jedną w szczególności, która na szczęście została zamknięta też u mojej ciotki. I uwierzcie mi, widok tego był przerażający. Te małe, ciasne klatki, nie wspomnę już o tym nieposprzątanych górach pod spodem, powodowały, że się naprawdę nie chciało tego oglądać. Smród, wszystko i tym podobne. I po to, żeby po prostu te lisy po kilku miesiącach trafiły na kogoś. Ferma tamta została zlikwidowana właśnie poprzez mieszkańców. To mieszkańcy spowodowali, żeby... Sorry, myślałem, że mi się pies władował do stodoły, a to ktoś otworzył drzwi. Ale cóż, no i kontynuując, zlikwidowali tą fermę. Tam bardziej też chodziło o to, że ferma znajdowała się blisko domostwa i to był też problem. No ale fermy nie ma.
Więc po prostu mi o to chodzi, że rozumiem w 100% produkcję zwierzęcą, produkcję na mięsa i na mięso, czy inne coś, co my tak naprawdę konsumujemy. Ale właśnie nie rozumiem naszych zachcianek, czyli takie futra i tym podobne, no bądźmy szczerzy, no po co to komu? Jak bez tego się da żyć? Bardzo dużo już jest futer sztucznych, które tak naprawdę mają to samo, co ma być typowe pokazanie, że my ludzie jesteśmy podzieleni na klasy i tylko inni sobie mogą pozwolić na to, żeby mieć te prawdziwe. Moim zdaniem ma to ten kompletnie sensu, więc zdecydowanie jestem za tym zakazem. Czekam na hejt. Ale dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Czy też jesteście zwolennikiem tego zakazu, czy też przeciwnikiem, prawda? Ale już ładnie odrosłaś. Czy jak to u was wygląda? Bardzo mnie to ciekawi, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Jakby się na to zapatrujecie i tym podobne. Liczę na wasze opinie, bo to o to chodzi. Dzisiejszy hashtag to jest stres, żeby nie zapomnieć. O tak, już samo stresu, muszę wywołać trochę stresu, czy nie? Macie słonka. Więc czekam na to. Mówię na przykład, nie będę mówił, o jaką ich fundację chodzi, która wywołuje trochę już przesadnie niektóre sprawy na wierzch. Fakt, że wysyłanie ptaków i tym podobne pocztą, sam wysyłałem, zgadza się, ale róbmy to tak, żeby po prostu były to też godne warunki, a nie karton taki, że ta kura biedna się ruszyć nie może, bo to szanujmy to. A zdarzają się niestety takie przypadki. Ej. Więc tak to wygląda. Unikajmy stresu dla tych naszych panienek i panów, żeby nam się pięknie prezentowały tak jak trzeba. Ja jeszcze idę ogarnąć królice, bo już czekają na mnie. Sianko, woda. Gęsi też dostaną trochę sianka. I tyle. I koniec roboty na dziś. Sprawdzę tylko mamkę kwokę. Niestety jeden maluszek odpadł, ale to czas na selekcję naturalną. Teraz natura rządzi. Z nią nie wygramy. Ale już została wkręcona jednak żarówka kwoka. Nie perfidnie na nią, żeby nie przegrzewać ich, ale w miejscu, żeby po prostu temperatura była ciutkę wyższa, ponieważ po nocy trochę się zmartwiłem, gdy popatrzyłem na termometr, więc zobaczymy, jak to będzie. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że was ten temat trochę poruszył. I czekam serdecznie na wasze opinie i wasz głos. Dobra, trzymajcie się. Żegnam się z wami i do zobaczyska.